Obywatelski Klub Radnych, radni Daniel Pliszka i Marcin Felderhoff zapraszają na serię krótkich filmów na temat piekarskich inwestycji.
Szanowni Państwo, kolejna inwestycja. Jesteśmy w międzyosiedlowym parku. To tutaj za moimi plecami powstaje nowoczesny pumptruck i miasteczko rowerowe dla dzieciaków.
Nowoczesny pumptruck i miasteczko rowerowe dla dzieci powstanie tuż obok wybiegu dla psów, a stary wysłużony plac zabaw został usunięty. W zamian tego po drugiej stronie ulicy
powstał nowy plac zabaw, który ucieszy naszych najmłodszych mieszkańców.
Razem zmieniamy Piekary Śląskie.